Całą drogę jechał, nie poznał, nie? Zapatrzony w telefon.
Właśnie.
No właśnie.
Właśnie.
Właśnie. <laughs> Tam samopoczucie jak zdrowie.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
No sprawny.
No sprawny, no sprawny.
No ale tak no nieciekawie wyglądało na początku.
No ale jest wszystko ok, nie? Z okiem też wszystko ok. Nie wiem, czy jeszcze blizna jest widoczna jakoś, ale jest ok, nie?
No wytrwałe, dobra, dobrze.
Wszystko. Najważniejsze, nie?
Są osoby o takim samym nazwisku, ale tutaj kolega z Chojniczanki jest z podobnym nazwiskiem. No witam pana Jakuba. Witam po przerwie świątecznej.
To wy jesteście gospodarzami, czyli to... Ja witać mogę u siebie.
Siemano.
Cześć!
Elegancko. No prawie takie samo nazwisko, także.
Yy, tak, co za zbieżność.
Co za zbieżność.
I tyle spotkań, bo z, ze Stomilem to meczów już trochę rozegraliśmy, nie? Przez te ostatnie lata.
No tak z jedenaście, dwanaście, jak to mówił kiedyś Siara.
No będzie, no będzie coś takiego, będzie coś takiego. Plus sparingi, bo to niedaleko, niby.
O. No to właśnie.
Tak, a tu się okazuje, że prawie trzysta kilometrów.
Ale...
A tak patrzymy sobie, że blisko, blisko.
Ale... Ale drogi lep, coraz lepsze już.
No zgadza się, choć my na przykład musieliśmy jechać trochę naokoło, bo teraz zawsze jak się jedzie na Olsztyn, no to z reguły dwudziestką dwójką, na Elbląg i w Elblągu wskoczyć na Eskę. Tylko że teraz do samego Malborka jest ponad dziesięć chyba wahadeł, więc wybraliśmy trochę inną trasę. Zobaczymy, może zmiana trasy coś przyniesie.
Co, murawka git?
No tak, chyba sucho jest, nie?
O.
Żeby było.
Ale widziałem, zapasy były w tygodniu.
Były, były.
No to jak tam poszło?
No fajnie było, nie?
Hmm?
Zawsze coś innego, nie?
No ta no. Za habety się chwycić.
Trochę inny.
Pokaza pokazałem mu, gdzie raki zimują i...
No ale słyszałem, że Szabaciuk wygrał.
No, tam mieli jakiś tam e, turniej, można powiedzieć, nie? I wygrał. Turniej młodych bym to nazwał, wygrał. Wygrał Szaba w finale chyba z Tulejką, dwa jeden. Dobrze sobie poradził, nie?
No. Coś by na boisku tak się nie zapomnieć, kurczę, bo to...
Nie, Szaba ostatnio też dobrze na boisku sobie radzi, to... Więc nie ma co narzekać.
No jak coś to któregoś za fraki i na ziemię i dziękuję.
No dokładnie.
O, pas, pas zieleni zachowany.
Chciałem powiedzieć tylko, że tak właśnie pracujemy na obiekcie Ośrodka Sportu i Rekreacji.
Siłą i godnością.
Tak jest. I to, to są tak zwane moje argumenty
Argumenty na co?
na dobrą pracę i na zwycięstwo.
No tak. Pas zieleni naruszony. No.
Tak się pracuje.
Ja nagrywam teraz.
Tak się pracuje na...
Ja już się napracowałem w swoim życiu i wystarczy. Na bezrobociu jestem.
Tak się, tak się pracuje na meczach Stomilu Olsztyn, tak? Czyli oprócz tego, że widać, tak? Speaker? E, oprócz tego, że z mikrofonem oczywiście, no to co? To bierzemy, bardzo proszę. Jest młotek, e, jest końcóweczka i tą końcóweczką umieszczamy w równej linii oczywiście.
Tutaj, o. I tak zwane bicie następuje.
Bicie czego?
Końcówki. Proszę bardzo. I teraz zobaczymy, teraz zobaczymy, czy wejdzie. Bo tu ktoś już mi zrobił jakąś niespodziankę złą. Trudno, wchodzimy w to. I jest. Udało się.
No, brawo.
Jest,
Biłeś, biłeś flagę.
I teraz zgodnie no. z nowymi jakimiś zasadami e, idziemy do pracy.
Siemano młodzieży.
Dobry.
Dobry. Jak tam?
Dobrze. Dobrze.
Dobrze.
Ciężko chyba.
No dzisiaj wynik też musi być dobry.
No, zero.
No tak, trzy zero?
zero będzie. Tak.
Oby, oby. Oby, oby.
Wójcik! Wójcik!
Nie no, po imieniu trzeba.
Filip!
E, skupiony. Co, koszulka dla trenera?
Tak, czy to jest dobre? Idę. Możemy rozdać możemy rozdawać, tak? Lepsze nie
Można rozdać dziennikarzom, no.
Ten co obejmuje.
Ostatnio.
Szerokie ręce.
Pan Misiek, tutaj, który jest zarządcą tego wszystkiego, jest szefem, i powiedział, że siedzieliście. I zaraz przyjdzie tu delegat i będzie z wami rozmawiał.
To teraz tak na szybko, za co ta koszulka?
Za, no, był konkurs taki jakby na koszulkę właśnie. Trzeba było zrobić koszulkę.
No co trener będzie toreadora udawał zaraz? Płachta jest.
Spokojnie.
Natura.
Jaki to rad?
Łapiemy oddech, łapiemy oddech, łapiemy oddech, łapiemy. Stawmy ci jest? Proszę. Tak jest.
I zmienia dyscyplinę jeszcze, nie? Najlepiej.
Ale polujesz ty. Brak materiału, nie?
Ale fajna, ale fajna piła, ajajaj.
Brak materiału.
Ajajaj, ajajaj. Co za piła, co za rzut, ajajaj. Szczypiornia Olsztyn wita.
I teraz prałat może wchodzić bądź inny zawodnik do tego. Na ten moment stoi. Jak będzie coś się działo, to wtedy tak? Szrama, wtedy ty idziesz na przedpole, wujo stoi przy słupie, tak?
Nie? Tak żeby czujnie ci co przedpole łapią, nie? I żyjemy na stałych fragmentach, panowie, żyjemy. Macie wysoki zespół do ogarnięcia. Czujnie, nie dać się zdrzemnąć.
Dobrze w rozgrzewce to wyglądało, przełożyć na mecz te strzały, k***a, będzie wpadała ta piłka. Gramy k***a u siebie w domu i od pierwszej do ostatniej minuty k***a, ma być to widać na boisku, dawaj!
Dawaj panowie!
Znowu cię złapiesz, to nie zawsze, nie?
Mamy piłkę?
Nie.
Tak, tak, już mam.
No, Szczerba w Lubinie, a ty w Olsztynie.
Tak jest.
Pany, pany, jedno słowo. Plan na ten mecz jest jasny i klarowny. Wygrać go tylko odważnie. Z odwagą, z klatą do przodu od początku do ostatniej, do od pierwszej do ostatniej minuty.
Kto wygramy?
Etuj!
E, tu i masz podpisane?
Kondraki i Shibata i...
Stomil zagra wielki mecz, niech niebo płynie śpiew. Tysięcy grajdeł wyniesie krzyk, będziemy gwiazdami nikt.
O, proszę, proszę, pięknie.
Będziemy grać, trzeba nawet czasem pianek iść. Jafu nafu, gnać do przodu, z piłką iść.
Kiedy rywal?
Mamy stanie ujem, przeskoczycie go.
Gdy przegracie?
Gdy przegracie, to powiemy, to jest mój.
Ale panie sędzio! Ale panie sędzio, jak pan popełniamy błąd? Panie sędzio, jak pan może tutaj pokazać faul?
Ty, mam jedną, ja pierdolę, jak ci mogę dać jedną swoją koszulkę. W czym bym grał? Co?
Nie wiem.
Co?
Nie wiem.
Co ty, młody ochroniacza chciałeś?
Tak.
Ty, wojownik, zapaśnik. Trzeba było na meczu za fraki wziąć kogoś.
Chciałem, ale co?
Trzeba, ale co, by nagrodzili...
Nieważne, ważne, że wygrana.
By nagrodzili ciebie, ale w inny sposób.
Tak, <laughs> dokładnie.
Brawo, brawo. No widzisz, nie dałem rady.
To słaby jest Ale kurwa wyciągnął inną rzecz.
Nie, nie dziś.
Dałeś się, nie przejmuj, młody. Głowa do góry.
Zawsze trzeba od siebie wymagać, nie?
Ale słuchaj, no tyle strzałów wybroniłeś.
Ale nie było zera.
Daj tam zera, ale trzy punkty są.
Bardzo Wam dziękuję za pracę, bardzo Wam dziękuję za jedno. Za to, że o tych osobach, o których mówiłem na odprawie przed meczem, że sprawiliśmy naszym rodzinom i też tym osobom przyjemność. Zostawiliście serducho, zostawiliście wszystko, co mogliśmy, jeżeli chodzi o aspekty piłkarskie, będziemy to dokładać. Jestem spokojny o nawyk wygrywania, który jest dopiero przed nami. Dopiero przed nami. Wstajemy, dawaj, wszyscy wstajemy. Dawaj, wszyscy blisko siebie, dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj, panowie! Dawaj, dawaj!
Cicho! Kto wygrał mecz?
Kto wygrał mecz? Kto wygrał mecz?
Bezpi! To wygramy!